Witam was serdecznie w kolejnym odcinku Minecraft Survival. No i właśnie, jak widzicie, skończyliśmy tutaj, w tym miejscu. W naszym przepięknym, jak cudownym domku mamy swoje przepiękne łóżko. No i słuchajcie, w tym odcinku idziemy na przygodę, oczywiście jak będzie już dzień, bo nie, ja tak nie idę na przygodę w nocy. Jeszcze jak deszcz pada. A, dobra, pójdźmy spać. No i słuchajcie, jeśli chcecie dzisiaj live'a, piszcie w komentarzach, czy chcecie live'a. I napiszcie z czego. Ja mogę zrobić live'a z Minecrafta, z Brawl Stars, jakichś innych moich Critical Ops na przykład. Nie, Critical Ops nie będę robił live'a niestety nie. Więc tylko albo Brawl Stars, albo coś, albo nie wiem co. Albo Minecraft właśnie. Więc tak, idziemy na przygodę. Wezmę mieczyk w łapę, żeby nie było. Idziemy na przygodę, muszę zapamiętać. Tędy. Tutaj będzie las taki, o Jezu. Tutaj będzie mały lasek. Trzeba zeżreć coś, żeby mieć żarcie pełne już. Koniki! No, mamy zbroję diamentową, przypominam, w tamtym odcinku była. Znaleźliśmy zbroję dla koni. A w tym odcinku idziemy na wielką przygodę oczywiście. Mam nadzieję, że coś znajdziemy. Oho! Tam jest spawner utopców, takie, że nie, ja to tak nazywam, wiem, że to tak się nazywa. Pójdziemy tam w kolejnym odcinku, jeśli dobijecie chociaż 3 łapy w górę. Więc tak. Idziemy sprawdzić to, bo patrzę, to coś tam jest, tak? No to musimy tam iść. Pyk. Oho, tak jak myślałem. Utopce. Najgorzej. Nienawidzę tych stworzeń. No patrzcie na to. I pyk. No nie. Tak, są tam utopce. Dobra, jestem już pod tym wszystkim. I schodzimy tam. Trzy go już. Okej. No co jest? Dobra, schodzimy tutaj. Ale tu nic nie widać. Kompletnie. No co, nie mógł tam wejść? Ej, no patrz, co się dzieje, no. Nie! Kurde, nie patrzyłem na bąbelki. Musimy się tutaj troszeczkę odleczyć. Zaraz zjemy coś na pewno.
Dobra, 3, 4, go. No bąbelka nie mamy już. Ja nie wierzę. Tam się prawie wejść nie da, co się tam dzieje. Dobra, no bąbelek. Nie. Patrz, nie wejdę, nie. Zginiemy. Nie zginę, nie zginę. Tam to jest trudne, trudne wejść na telefonie. Serio, to jest tak trudno wejść na telefonie. No i właśnie o tym mówiłem, że już tracimy żarcie. Nie da się tam wejść. Cholera. No tam jest skrzynka, ale nie mam bąblów już. Bo tam marnuję tyle czasu na to, żeby kurde tam zejść. Dobra, 3, 1, go. No patrz, to jest wkurzające. To mega. Nie no, nie wejdziemy tam. Będziemy cały odcinek, kurde, się tam włazić. To ja włączę, jakby już tam wejdę. Albo dobra, jednak nie. Ostatnia szansa, tam nie wchodzi, ja się tam nie wejdę, no to beka ze mnie. Dobra, mamy to wszystko. Biorę, biorę, biorę. Zginę. Nie! Dobra. O, udało się w końcu. Pół odcinka wchodzimy do tego czegoś i mamy co? Uwaga. Wędka z niezniszczalnością dwójką i słomą. I słomę. Super. I po to tyle tam wchodziłem. Ja nie wierzę. Nie no, nawet statek, jak statek znajdziemy, to tam też pewnie nie wejdziemy. Znaczy ja nie wejdę.
Bo kurde, tam nie mogę wejść, to bardziej do statku. Dobra, o, jakaś polana. Idziemy, idziemy, idziemy. Na razie z naszej przepięknej podróży, jaką jest Minecraft podróż, przygoda, mamy wędkę z niezniszczalnością. Nie o to mi chodzi, tylko tam jest to samo znowu. Idziemy tam jednak. To jest utopców. Co tu się dzieje? O, i S. I płyniemy. Może teraz coś innego tam będzie, mam taką chociaż nadzieję. Jeszcze nie. Jeszcze nie teraz. A jednak jeszcze nie. Teraz. Nie! Wypływaj! Ale mnie bije to! Ja pierdzielę. No trudne, trudne tutaj jest to wejście całe. 3, 4, go. No, nie. No serio. Nie wypłyniemy. Dobra, uff. Delfinek nam pomógł. Dziękuję ci, delfinku. Dobra, nie wiem, ja już nie wiem. Naprawdę, mamy takie gówno rzeczy, że już nie wiem, czy ta przygoda się cała opłaca. Więc ja myślę, że możemy już wracać do domu. Ale to oczywiście nie jest koniec odcinka. Bo patrząc na wszystkie moje odcinki tego Minecraft Survival, to jest naprawdę mało minut. Więc idziemy tam. Będę pokazał tym kółkiem. Jednak nie pójdziemy do domu, ale mamy takie słabe rzeczy, że to się w głowie nie mieści. Toż my mamy takie gówienko rzeczy.
Mam jakąś słomę nam w ogóle niepotrzebną. No, potrzebną. W sumie jest potrzebna. Dobra, idziemy na góry. Może jakiś lawa pool będzie. To będziemy mogli zebrać coś fajnego. O, owca. Dobra. Szybko jemy i idziemy. Od razu. I jak patrzyłem na ten odcinek pierwszy, to naprawdę ten pierwszy, co nam się świat usunął, to tyle było. No, co jest? Tyle było wyświetleń, a ja teraz nagrywam to jest tak mało. Co jest z wami, ludzie? Oglądajcie. Widzowie. Wiem, że wam się, że chcecie, czekaliście na Minecraft, czekaliście na Minecrafta. I wracam jeszcze do tematu live'a, który będzie może dzisiaj. Mam taką nadzieję, że uda mi się go zorganizować. I pytanie jest do was takie. Czy mam nagrywać live'a z Minecrafta czy Brawl Stars? Piszcie oczywiście w komentarzach. A my idziemy zabić tę krowę. Te krowy. Nie wiem, po co tu schodzisz, chyba że chcesz być zabita. Idziemy jeszcze do jednej krowki. O, siema krowa. No i patrzcie, już się ściemnia, czyli za niedługo będziemy musieli wracać do domu. A ja już trochę nie widzę. Sprawdzimy, że co jest za tą wielką górą. O, za tą wielką, tylko żebym nie spadł. Siup. Jezu! Nie! Dobra, spokojnie. Jest tylko 3 szkielety. Dobra, wracamy. O Jezu, nie. Jezus Maria. No to się świeci, tam chyba jest lawa. Pójdę do tej lawy i uciekamy. Zrobię to dla was, widzowie. To jest lawa czy lawa pool? To jest chyba jedna wielka lawa. Muszę zjeść trochę arbuzów. Patrz, już mnie ząbek widzi. Te zombiaki mają taką widoczność. Chodź, epicka walka. O cholera. Tu jest tak, to jest sama lawa. Nie, ja uciekam. O nie.
Tam jest pająk, tam jest wiedźma. Nie, ja uciekam. Uciekamy, ja nic nie widzę. Jak ja wrócę teraz? Jezu, zombie, wieśniaki. Co? Nie. Idźcie ode mnie, jeszcze creeper. To w tamtym odcinku robił nam boom. A! O Jezu! Ale ladży! Nie no, uciekamy stąd. Co się tu dzieje? To jest jakaś... Nie. Jeśli nie wrócimy do domu, to będzie przypał. Epicka walka z zombiakiem! Tak jest. Nasz wielki wróg. Musimy pokonać jednego, jedynego człowieka. Creepera. O nie! Gdzie on mnie bije? Nie! Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Wyszkolony. Wszystko zrobię. Ba. Bła. Dobra. Jest piasek. Jest piasek. Tam będziemy w naszym domu. Tam jest ten kanał, do którego idziemy w kolejnym odcinku. Uciekamy do domu. Jezu, szybciej, coś tu się dzieje. Epickie walki wszędzie są. No chodź tutaj, frajerze, no dawaj, nacisz. Ale porobiony. Teraz nic nie widać, mam nadzieję, że... Ej, to nie jest to! Nie, czekajcie, to chyba... To co jest za ta dziura? Gdzie była ta dziura? Wal się! Ciągnij pałę. Ty też gnij. Gnido. Chodź tu. Dobra, gin. To jest ta dziura, do której mieliśmy iść w kolejnym odcinku? Tak. Nie! Uff. Ej, no to... Bo ja nie widzę naszego domku. A bo to jest za tym gównem. Nora! Nora! Jesteśmy, jesteśmy, jesteśmy! Musimy tam wrócić.
Szybko. Epicka walka. Chodź tutaj. Ała. A! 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 Pokonałem cię. Szybko do domu. Tak, jest nasz domek. A przed nim wielki... Co jest? Nie! Uff. Uff. Dobrze. O, co tu się wydarzyło? Jezus Maria. Ale to był stres teraz dla mnie wielki. Musicie... O, mamy łuk. Musicie zostawić łapę w górę pod tym filmem, naprawdę. Bo to, co się właśnie tutaj odwaliło, to ja nie wiem. Dobra, przepalamy to. A ja się z wami żegnam. Łapkujcie, subujcie kanał. Mam nadzieję, że wam się filmik spodobał. Piszcie w komentarzach, z czego mam nagrać live'a. I widzimy się na live'ie albo w kolejnym odcinku. Siemaneczko!